Radomskie Planty, tutaj ze względów finansowych nie była prowadzona akcja usuwania, bieżącego usuwania jesienią liści. To jest akurat miejsce, gdzie bardzo często ludzie wyprowadzają psy. No i dobrze, mimo że zrobiły się tutaj takie placki w miejscach, no bo tu jest duże też zwarcie koron drzew, więc jest ciemno, więc tworzy się taki typowy krajobraz, który widać w lasach liściastych, czyli generalnie bardzo niewielkie, słabe runo. No i już pierwszy ziarnopłon wychodzi, zobaczcie. Czyli to jest jeden z gatunków geofitów, czyli roślin wykorzystujących ten okres, kiedy jeszcze korony się nie rozwinęły, drzew nie zwarły. No i wobec tego one mogą funkcjonować. No i jest idealna dzięki temu, że woda tutaj jednak była dosyć zatrzymywana przez te liście, które tutaj były przez pewien czas na tym obszarze. To uwilgotnienie tej gleby na pewno jest większe niż gdyby jej nie było. No ale troszkę szpecą te takie, tak jak powiedziałem, placki. Ale wydaje mi się, że jest na to rata. Trzeba pomyśleć tutaj o wykorzystywaniu, wspomożeniu, zróżnicowaniu flory geofitów, tak żeby nie tylko był tutaj ziarnopłon, jak widać. Żółtlica drobnokwiatowa, która za chwilę też się okaże, a nawet jest tutaj, proszę. Zobaczcie, tu mamy kawałek żółtlicy. One już w tej chwili startują, są w blokach. No i za chwilę szybciutko ruszą, bo tego czasu też naprawdę nie będą miały zbyt dużo, kiedy te korony się tutaj zewrą i nastanie ciemność. Ale można tutaj ten obszar wykorzystać o nasadzenia geofitów, które, tak jak mówiłem, albo roślin lubiących zielnych, czy też krzewów lubiących cień, które można je tutaj pozostawić. No i to taka nauka z ostatniego chyba roku, takiego oglądania, przynajmniej dla mnie, tego parku. Jak to będzie tutaj? Nie wiem. No a jednocześnie, no, jakby lekką bronę tutaj puścili, nie miałbym nic przeciwko temu. No i jakiś mały ograniczenie, znaczy albo zasiew trawy, albo właśnie wprowadzenie innych roślin tutaj w runo parkowe Parku Planty w Radomiu.